Witajcie, grupa eksploracyjna N S Kazan. Dzisiejszy materiał będzie wyjątkowy. Przedstawimy Państwu Kino Uciecha, jak wygląda w środku oraz wokół tego budynku. I taka ciekawostka, że początkowo budynek miał służyć jako siedziba straży pożarnej. Znajdowały się w nim remiza, dwuizbowe mieszkania stróża, sala do ćwiczeń dla orkiestry, świetlica, sekre-, sekretariat oraz sala nawet posiedzeń zarządu. Na parterze znajdowały się kasy biletowe, restauracje, y, pomieszczenia techniczne oraz obszerny hol z podwójnymi schodami prowadzącymi do tej sali teatralnej, gdzie wszystko zobaczycie i opowiadam trochę takich ciekawostek ze środka już. Więc serdecznie zapraszam na relację filmową. Mam nadzieję, że się spodoba. No, tak jak powiedziałem, że wejdziemy, to my weszli i zwiedzimy tutaj teraz to kino Uciecha. Więc pokazuję teraz Państwu, jak to wygląda w środku.
Aktualnie znajdujemy się w piwnicach. Tutaj nic ciekawego nie ma. W tym pomieszczeniu również. Idziemy za Maćkiem.
Chyba bardzo powolutku i ostrożnie.
Cicho. Tutaj też nic ciekawego. Mnóstwo pajęczyn. O, a tutaj ciekawe pomieszczenie.
Nic się nie przejdzie. Musimy się wrócić. Albo tutaj.
Dobra, wszystko fajnie. Magazyn O S P. Tutaj, jak wiecie, przez jakiś czas miała siedzibę swoja, swoją straż pożarna. Idziemy za Maćkiem. Ja pierniczę.
Ale jest zamurowane. Od piwnicy jest zamurowane wejście.
Co ty gadasz? No. To nic. Damy radę.
No, jesteśmy w środku w tym kinie i pokażemy teraz, yy, co tutaj można zobaczyć, zwiedzić, więc zobaczcie na ten filmik.
Garderoba. O cholera. No, trochę sprzętu jest. Stojaki. I jak widzimy, tutaj pozostało trochę wyposażenia. Płyty O S B, masa. Tutaj chyba było okienko kasowe. A tu jakaś poczekalnia. Mnóstwo pa-, mnóstwo, mnóstwo papierów. Staram się cicho mówić, bo jesteśmy w sąsiedztwie straży pożarnej.
Wszystko, jak widzicie, zmagazynowane. Zmagazynowane i niestety zniszczone. Kolejna pamiątka po tym, że znajdowała się kiedyś tutaj remiza, napis O S P Czeladź. Tak jak Maciek mówił, przedstawiając historię tego miejsca, yy, strażacy opuścili ten budynek w momencie, kiedy dobudowano im nową strażnicę do istniejącego tutaj budynku. Magazyn.
Tutaj pewnie była kuchnia, no jest kuchnia. Dobrze widać. O, tu.
Strasznie, strażacy są za ścianą. To kuchnia. Pozostałości po piecach kuchennych. Piekarniki. Troszkę mi ostrość spada, ale to pewnie przez światło i pył, który tutaj się znajduje. Okej. Okay. Myślę, że udamy się teraz już do wspomnianej na wstępie sali teatralnej. Teraz musimy przejść znowu przez to pomieszczenie, które jest przy, przy jak, na, jak najciszej, Maćku. Całość wyłożona jest parkietem drewnianym. Tak wtedy robiono. Okay, przeszliśmy chyba niezauważeni i udajemy się już do budynku właściwego kina, czyli do sali teatralnej.
Jak widać, bardzo to jest zniszczone.
Czołówka ci nie świeci.
Wiem. Nawet widać gołębie, że są.
Siemano, gołębie. I tutaj już widzimy część wyposażenia, czyli, czyli krzesełka, na których siedzieli widzowie. A my znajdujemy się, wchodzimy, o właśnie, do sali teatralnej.
Zobaczymy, co kryje z tyłu tutaj.
Tutaj miejsce pod ekranem. Tutaj wystawione były też sztuki i podnoszone ekrany. Proszę. Drążki, na których wieszano scenografię, w zależności od tego, jak zmieniały się akty sztuki, tak zmieniano też dekorację, którą opuszczano i podnoszono wraz z rozwojem sytuacji na scenie. Tutaj cały, cała machina, która tym sterowała. Linka jeszcze jest. Tu też jeszcze linki się ostały.
Widać już góra prze-, przecieka trochę, są dziury. Teraz udamy się powoli do miejsca. Tutaj zwykłe takie pomieszczenie toalety pewnie dla aktorów, którzy występowali, gdyby w razie spektaklu zaszła taka potrzeba, tudzież dla obsługi scenicznej, bo jak wiecie z tego, co powiedział Maciek, oprócz filmów wystawiano tutaj także sztuki teatralne. Teraz przejdziemy sobie do miejsca, które jest sercem całego kina, czyli do miejsca, z którego wyświetlano te filmy. Ktoś tu Pepsi zostawił, dobry wybór. Bardzo fajne, klimatycznie miejsce.
Tam stoi na stacji.
To ale nie widzieli nas chyba.
Tu są toalety.
Tak jest. No tutaj znajdowała się też loża górna. Właśnie na niej się znajdujemy teraz. O, jesteśmy na balkonie. Tutaj są kanały, z których wyświetlano dane filmy. Maciej tutaj jeszcze robi fotki.
Może się coś uda, ale
Chodź. Chodź, chodź. Tędy. No. I tutaj będzie wejście do projektorowni. No, jesteśmy już przy projektorowni. Tutaj jeszcze zobaczymy sobie magazynek.
O, jakieś stare rolki na dole. O proszę. I wchodzimy do miejsca, gdzie kiedyś właśnie tędy wyświetlano filmy. Proszę bardzo. Nie będę tego ruszał, bo nie chcę zniszczyć. A lusterko widać było. Bardzo fajnie to wygląda. O, tutaj troszkę więcej się ostało z tego. Ok. No i tutaj cała tablica rozdzielcza. Jak, yy, Maćku?
No, robi wrażenie. Szkoda, że to dalej nie funkcjonuje, ale
Ja bym to widział w formie takiego jakiegoś kina retro. W starym stylu.
tak, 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 to, to też, tak.
Czarno-białe filmy, stary sprzęt. To mogłoby się podobać.
Mogłoby to być dobre, ale to już za chwilę opowiem taką małą historię. Trzeba uważać, bo dach już się zarywa też.
Właśnie. Ale po dachu to nie mamy w planie chodzić chyba.
No.
Chyba, bo z nami to nie wiadomo nigdy.
Więc za chwilkę opowiem Wam trochę historii na temat tego kina Uciecha w Czeladzi. Więc powiem Wam troszeczkę teraz historii. Jesteśmy tutaj w sali, gdzie są projektory właśnie, odbywają się tutaj pokazy filmów. I teraz taka historia, taka ciekawostka, że z wybuchem drugiej wojny światowej budynek został zamieniony na Deutsche Haus. A straż, strażacy, co tutaj też niedaleko są przyłączeni, musieli opuścić tą remizę. W maju tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku strażnicy rozpoczęli, jak to mówią, starania o rewolucję, o rewindykację, jak to, z tego co wiem, rewindykację gmachu tej strażnicy, który, które rok później zakończyły się sukcesem. Z tego, co się dowiedziałem, dzięki zaangażowaniu mieszkańców i strażaków wybudowano wozownię, do której został podpięty wodociąg miejski.
Wzniesiono również czteropiętrową wieżę ciśnień oraz podstawiono parkan, który oddzielał remizę od parku miejskiego, gdzie pokażemy później. Co tu jeszcze powiedzieć Wam? W latach dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku straż przeżyła kłopoty finansowe spowodowane potrzebą zakupu nowego sprzętu. Pieniędzy brakowało też na odremontowanie budynku strażnicy. Od kilku lat nie działało już kino wtedy. Po zamknięciu kina przez parę lat działała jeszcze restauracja mieszcząca się na parterze, gdzie pokazaliśmy również tą kuchnię, co tam była. Strażaków nie było stać na utrzymanie tego obiektu. Pojawiły się plany sprzedaży lub dzierżawy tego budynku i do żadnego z nich nie doszło.
Powiem Wam taką ciekawostkę, którą powiedział mi jeden znany y, operator y, takich projektorów w kinie. Otóż w dawnych czasach, jak wiadomo, jak powstał film, to powstawało tylko kilka kopii. I teraz w sytuacji, kiedy trzeba było ten film rozesłać do kin, kino dostawało po jednej kopii, gdzie jak skończył, skończyły się seanse, to zostawały potem te yy, kopie przekazywane kolejnym kinom. I teraz tak, yy, takie pomieszczenia bardzo często znajda-, znajdywały się też w kinach, yy, w których yy, było kilka sal kinowych. I teraz wpadli na taki pomysł, że w takich, pomiędzy tymi pomieszczeniami wycinano takie właśnie dziury, przepuszczano przez projektory film od jednego do drugiego, do trzeciego i tak film zaczynał się w jednej sali, potem leciał w kolejnej i w ten sposób można było y, kilka takich filmów w, w kilku salach jeden film wyświetlić, mając tylko jedną kopię. Ale to taka ciekawostka, którą też kiedyś opowiadał właśnie Czarek Pazura na swoim kanale. I będziemy powoli udawali się do sali teatralnej. Ostatni rzut oka na te piękne projektory.
Coś się jara.
No to teraz cicho siedźmy.
Teraz jest alarm w straży pożarnej, więc musimy trochę przeczekać. Możemy troszeczkę się przemieścić na dół, ale przeczekamy, aż ucichnie.
Strażacy pojadą na akcję, dokładnie.
Ja.
Taki urbex z przygodami.
Tak to wygląda z góry. To właśnie pokazujemy, jak to wygląda teraz z góry. Fajny rzut jest właśnie na salę kinową, na ekran dawny co był. I tutaj są tak zwane loże, były. Były tak zwane loże. Widać, że to bardzo niszczeje. Więc pokażemy teraz, jak przechodzimy dalej na dół.
No poczekajmy, aż oni wyjadą na akcję, bo zaraz będą wyjeżdżać autami, to, ma, to nas mogą zobaczyć.
Wiem, ale możemy przejść, no, na dół.
Jest klimat.
No i znajdujemy się tutaj na sali teatralnej. Muszę troszeczkę mówić ciszej, bo nie wiadomo, czy nas to nie usłyszy, a żeby wyście też, moi kochani, to usłyszeli. I tutaj taka ciekawostka, jak się dowiedziałem, że sala teatralna z balkonem usytuowana na pierwszym piętrze budynku mogła pomieścić nawet pięćset osób. Na tym samym piętrze mieściły się też toalety oraz dwuizbowe mieszkania. W tysiąc dziewięćset trzydziestym roku sala teatralna została oddana w dzierżawę. Zaczęło w niej funkcjonować kino Czary, które po wojnie oczywiście zmieniło swoją nazwę na Kino Uciecha. Mimo, mimo że wszyscy kojarzyli ten budynek kina, czy no budynek z kinem, nadal odbywały się w nim przedstawienia teatralne oraz różne przyjęcia okolicznościowe. Głównie wesela również też. Budynek stał się chlubą miasta, szczególnie gdy wybudowano obok niego park imienia Tadeusza Kościuszki, gdzie strażnicy organizowali liczne festyny oraz święta państwowe. I możliwe dalej tak <clears throat> organizują.
Ale to już później opowiem jeszcze taką ciekawostkę na koniec. Na razie tak to tutaj wygląda. Zachowała się tablica Dni Filmu Radzieckiego, co wspomniałem. Widać, że to wszystko jest zepsute, zrujnowane. Eee, fotele, jak widać, nie nadają się nawet, żebym siadł, siadł, usiadł na nich. No po prostu szkoda takiego obiektu. Ale no cóż, życie to jest. Więc pokażemy jeszcze rzut, jak to wygląda tutaj z tej sali teatralnej, co tutaj stoimy. I później jak się przemieszczać będziemy dalej w następne rejony tego budynku. No, a jednak wspomniałem, że nie można siąść na tych krzesłach. Sprawdziłem, jednak da się. Jednak się da siąść, więc powiem, powiem tylko, że wygodne są, <laughs> ale brudne są.
To na jaki... To na jaki, to na jaki film czekasz?
Ja czekam na jakiś film o urbexie oczywiście, gdzie pozdrawiam wszystkich eksploratorów, urbexowców.
O urbexie.
No ale to już jeszcze coś powiem na koniec. Na razie, jak widać, nie ma za wiele tych krzeseł, ale w miarę jak się otwarło takie coś tutaj, o, to jest nawet w miarę czyste. Więc tak to wygląda. Idziemy teraz dalej. Trzeba uważać, bo się nie próbujemy zerwać. Tutaj są te następne krzesła. Nawet ktoś bułkę zostawił. Tak to wygląda. Żyrandole się zachowały. No i przemieszczamy się dalej. Jest bardzo duży przeciąg.
A my udajemy się do garderoby.
No i to by było na tyle. Jeszcze tak na koniec powiem, że ostatecznie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku miasto przejęło niszczejący budynek.
Rozpatrywano wzięcie długoterminowych kredytów na remont tego budynku, a w listopadzie dwa tysiące drugiego roku w wyniku ogłoszonego tego przetargu został wyłoniony nowy nabywca straży, starej strażnicy. To była kiedyś właśnie, jak widać, kino jest teraz już opuszczone, a była strażnica e, strażacka. No i od roku dwa tysiące drugiego w budynku nie powstało nic, nie został on wyremontowany i tak do dzisiaj właśnie niszczeje. Więc serdecznie dziękuję za e, oglądnięcie filmu. Zapraszam do oglądania pozostałych filmów również, polajkowania, jakiś komentarz można zostawić i subika, jak jest ktoś nowy. Więc ja się już żegnam i zapraszam na kolejny odcinek niebawem. Kazan!
I Broda. Trzymajcie się ciepło wszyscy i zdrowo, hej!